Dobry, proszę Państwa. Jesteśmy przed Ministerstwem Sprawiedliwości i czcimy pamięć Klaudii z Torunia, która zginęła przez imigrantów. Jak zapowiedzieliśmy, tak jesteśmy i po prostu domagamy się, żeby Adam Bodnar, ci, którzy popełnili przestępstwo, żeby zostali, żeby wyjechali do swoich krajów, żeby byli deportowani. Dlatego chcemy, żeby ci, którzy niszczą polską kulturę, którzy popełniają przestępstwa, żeby po prostu nie byli tutaj. Żeby nie było masowej imigracji. Czcimy Klaudię. Czcimy Klaudię, która została zamordowana. No, co ja wiem, że na początku był legalny imigrant w Wenezueli, niech go Wenezuela zabiera. Co mnie obchodzi, że Maduro tam rządzi i ten yy, i niszczy społeczeństwo, ale on nie jest Polakiem, żeby tutaj był sądzony. Przecież w Polsce, po, tak jak Lewica mówi, żeby, że też Polacy gwałcą, ale są w więzieniach. Są w więzieniach polskich, dlatego powinien być w więzieniach wenezuelskich czy innych. U nas są gangi gruzińskie, ukraińskie i inne. Dlatego musimy zastopować masową imigrację i musimy zastopować nielegalną imigrację. To czołem Wielkiej Polsce!